Witam wszystkich serdecznie. Old School Reviews. I znowu mam dla Was kijowe wiadomości. Chciałbym, żeby było inaczej. Moi drodzy, większość z Was, równie tak samo jak ja, to było chyba od soboty, tak od soboty czy od piątku, można było pograć do poniedziałku zeszłego, w sumie tego teraz to był, w betę Diablo 2 Resurrected, czyli tą, słuchajcie, wersję odświeżoną tego całego Diablo, które było 20 lat temu chyba wydane przez Blizzarda. Świetna gra, wszystko pięknie, ładnie, ogrywałem grę, zachwycałem się okładem, słuchajcie, wizualnym, jak i również dźwiękowym, bo dźwięk stał naprawdę na bardzo fajnym poziomie. Wszystko było od nowa, słuchajcie, zrobione, wszystkie odgłosy, cała muzyka, no to było coś świetnego, grafika też naprawdę była świetna, ale jest jeden pewien duży, kurwa, problem. Mamy bardzo, ale to bardzo duży problem, w sumie zwłaszcza gracze konsolowi. W momencie, kiedy wszyscy będą mogli sobie grać w Diablo, chyba na PC tak to ogólnie tak samo będzie, że będzie można pograć sobie ze znajomymi, na konsolach tego nie ma i ja się pytam dlaczego. Co jest Blizzard? Co jest? Co jest? Nie ma w ogóle poczekalni, słuchajcie, jest gra multik, tak, jest, dorzuca po prostu was do randomowych osób, które obecnie grają Diablo przez sieć, natomiast z kumplami nie pograsz. No, co jest? What the fuck, man? What the fuck? Tak się nie robi. Mam nadzieję, że Diablo będzie miało z miejsca to wszystko naprawione, choć o tym w ogóle nic nie słychać. Nikt o tym wcześniej nie mówił. Dopiero głosy wybrzmiewają z internetu, z YouTube'a. Ludzie się bardzo tym denerwują, irytują. Ja tak samo sam jestem poirytowany, miałem nadzieję, że z kumplami pogram, a tu taki myk. Nie wiem, jest to bardzo słabe, no bo w momencie, kiedy będziecie chcieli właśnie pograć z kumplem, no to się nie da, bo nie ma poczekalni, nie możesz założyć swojej gry, nie możesz zaprosić kumpla do gry i to jest bardzo słabe. To jest w sumie naprawdę taka w sumie tylko jedna rzecz, która mnie bardzo zirytowała i która przyczyniła się do tego, że nie kupuję Diablo na premierę, tylko poczekam, zobaczę, co to będzie. Zobaczę, czy ludzie powiedzą, czy to zostało zaimplementowane do gry, czy też nie. Ogólnie gra jest świetna, gra świetnie wygląda, gra świetnie brzmi, jest ogólnie moc i tak naprawdę wszystkie osoby, które pierdolą, że gra jest lipna i nie biorą tego jeszcze raz, no to nie wiem dlaczego. No chyba tylko i wyłącznie dlatego, że nie lubiły albo jakoś znudziła im się Diablo 2, no mi się nie znudziła, ja chętnie bym właśnie pograł w nowej odsłonie, ale właśnie z kumplami. No w sumie sam z sobą tak samo bym pograł, że tak się wyrażę, w single player, no ale to właśnie cała kwintesencja, słuchajcie, tych gier to jest właśnie to, żeby iść na różne rajdy, inne pierdoły, właśnie ze znajomymi, z kumplami, a nie z randomami. I to jest właśnie cały właśnie duży ból tego wszystkiego. Dobra, co wy myślicie na ten temat? Dajcie znać w komentarzach, czy wierzycie Diablo, czy wierzycie, że Blizzard postara się zaimplementować lub zaimplementuje w dniu pierwszym właśnie tą całą poczekalnię. Czy w ogóle wierzycie? No bo ja osobiście przez kilka tych właśnie, przez Cyberpunka, przez inne pierdoły, w ogóle Cyberpunk to jest oddzielny materiał na, czy oddzielny motyw na materiał Old School Reviews, bo trochę jestem zirytowany też Cyberpunkiem, tym co w ogóle CD Projekt robi, ale dobra, nieważne o tym.
O Diablo. No to więc właśnie tak, jestem właśnie ciekaw, czy im wierzycie, że oni to zrobią i że to się w ogóle pokaże. Znaczy musi się pokazać, bo inaczej ludzie ich rozszarpią i ta gra praktycznie nie będzie miała, tak można powiedzieć, takiego wybuchu, jak powinna mieć na samym początku. Nie wiem, oni się chyba, nikt z nich chyba się naprawdę nie uczy z historii. Na podstawie Cyberpunka, jak wypuścisz grę, która jest też nastawiona na koop i spierdolisz sytuację właśnie w ten sposób koncertowo, to się nie dziw. Panowie z Blizzarda, mówię do was, nie dziw się, że ci gra nie zejdzie. To tyle. Trzymajcie się, dajcie znać, co wy o tym myślicie. Do następnego. Strzała.